Montuję pierwszą część.
Tak widzowie, o ludzie, ty. Tutaj się nie da robić tego triku.
Jeśli nie, poprawiam będzie idealnie.
Ty no za dużo tego. Ty tutaj są jeszcze te bomby wybuchają. O ludzie. Dobra, tutaj się akurat triki się przydają.
Jeszcze żadnej nie rzuciłem, ale nie
No to tam se triku nie zrobimy.
Trzeba wykonać mnóstwo czynności.
Nie, nie, nie tam, nie tam.
Coś się na myśli, że
Ludzie, ty no. No to powiem tyle. To jest niezłe. Ta mapa jest całkiem dobra.
Regularne oznaczenie. Części srebrna i metalowe, na przykład zgodnie z życzeniem klienta. A to
Ta mapa jest naprawdę niezła.
Jeden z chciał, żeby walizka
Naprawdę. No ja nie wiem, kto to stworzył, ale event był świetny.
Wheeler miała być wykonana
No event dla niektórych to naprawdę świetny. Polecam. Praktycznie nie da się robić trików, ale ułatwili właśnie ten jeden, żeby chociaż było prościej. Okej, nie gram w to na evencie, ale... Co się tam dzieje?
Szlifuję i montuję zawiasy
<laughs> Czy ktoś to widział? Czy tylko ja to widziałem? I Stumble Guys był poza metą.
Dzieło prawie gotowe.
Albo za metą.
Kilka warstw oleju zareguluje powierzchnię i uwydatni piękną
Nie wiem, naprawdę. Naprawdę.
Każda walizka jest inna. Nawet jeżeli zrobię dwie z tego samego drewna, nigdy nie będą identyczne. To jest w nich
No. No dobra, ta mapa wygląda... Aha, ty, bo tam jest jeszcze +1.
Kilka to jest i walizka
Aha. Ty, a bo tutaj też nie ma tego. A to dlatego nie zostałem uderzony. No tylko tutaj to jest właśnie ciężkie tak na początku bardziej.
Wręcz smak. To przede wszystkim ładnie przygotowana. Jest naprawdę Nie ma chyba drugiej walizki, w którą włożono by tyle pasji i ręczności.
Nie. Ty, ale to nie bije nawet. Ja miałem takiego laga. O ludzie, za dużo bomb, za dużo bombek. Aha. Z takimi kryzysami przeszedłem to jako pierwszy. I like it, I like it.
Warstwy
Naprawdę, to ja bym do tego dodał muzykę, tylko wiem tylko jak na shortach.
Musiałem się Za.
To na tym nie... Co to było? Ciekawe, jak to jest możliwe, że aż tak często jest ta mapa. Naprawdę. Z tego udał mi się ten trik. Haha. I cofnęło mnie.
Że serce na morzu skuter wiosłując rękami, nie dał.
Ten filmik jest prawdziwym hitem w internecie. Niewidomy surfer.
Oż ty w mortadele. Ale se przyspieszyłem teraz mapkę.
Naprawdę jest
Dobra, tam się boję, bo jak oberwę, to już jakoś za ciekawie nie będzie. Ej, ciekawa. Ciekawa mapa. Jak umie się triki, no to całkiem szybko się ją przechodzi. Zaraz spróbuję ten event odpalić, który jest. O ludzie, dobrze. Aha, ty ile tego jest. Oż ty w mortadelkę. Tutaj się... Ja tu idę. Oż ty w mortadelkę. A to jest serio taka trampolina. Tak. Aha, ty. To okej, dobra. To było... Aha, dobra. Nie, niemożliwe, że przyszedłem. Ja nie przyszedłem. Ty, przyszedłem. Ty, no, <laughs> naprawdę. To było piękne, naprawdę. To było zbyt piękne, żeby było możliwe. Ty tutaj już zmniejszyli. Nie, nie, nie. Pat. Upsik. Dobra, zaraz tę próbę powtórzymy. No bo tutaj trzeba oczywiście... Aha, ty, fajne nagrody. Ja tak mogę grać. No, chyba lepsze niż się spodziewałem. O kurde, to tak zawsze gemy jakoś wpadały. A tutaj żetony. Nie wiem, może jeszcze będzie jakiś spin? Nie wiem. Nie wiem ile. Nie wiem, czy jestem biedny, czy bogaty. U, Space Drop. Nie ma już Honey Dropa. Jest tylko Space Drop. Jest tylko Space Drop. Oh no, oh no, oh no. Kurde.
Traktujesz morze z szacunkiem, można sobie poradzić. Mocno wierzę w Boga i to pomaga mi pokonać.
Nie.
U Dereka decydującą rolę odgrywa zmysł. Jakim cudem zachowuje równowagę, nic nie widząc?
Pum, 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 ale S, ale S, ale S. No ja mam S, na przykład. Były chyba z trzy skiny specjalne. Te z tym. Kurde, jak to się nazywa? No te bez gaci.
Nie będę mówić, z czym wysunięte, bo chyba wszyscy to wiedzą. Nie muszę mówić z czym, ale kto to zrobił? Naprawdę, oni powinni zniszczyć teraz tę grę. No, ale chyba za to nie zniszczą. Za to, co stworzyli teraz. I ja bardzo przepraszam za te dźwięki z tyłu. Aha, dobra. Aha, naprawdę. Jeden zły skok i się wszystko psuje. Tak. Jednak mamy spin, a więc kręcimy. Tak, może was to zdziwi, dlaczego jestem aż taki bogaty w te gemy. Otóż ja sobie zbieram. Ja nie marnuję, ja sobie zbieram. Proszę legendę. Dobrze, legenda. Dobra, ja to wyposażę. Nawet nie wiem, jaki wcześniej miałem skin, ale dobra. Ja tego nie kupuję, bo jak jest jakiś fajny tutaj skin, spin pomiędzy epicką skórką i darmowymi nagrodami, to ja sobie zbieram. Chyba że nie są ciekawe, to sobie nie zbieram. Dobra, jeszcze. Aha, teraz mamy gemy. Ej, a jakie są nagrody? A tu. Ej. Ej, no nie da się sprawdzić, jakie są nagrody. To mi się nie podoba. Ktoś to popsuł. A więc papa widzowie. Nawet z nową legendą kończymy ten odcinek. Jeszcze sprawdzę, jaki ja mogłem mieć skin. Nie wiem, chyba tą pandę albo. O, ja sprawdzę, czy mam. Naprawdę nie mam najstarszego skina, czyli kurczaka. No ja nie wiem, naprawdę, widzowie. To jest najstarszy skin, więc papa. Ja z legendarnym moim skinem kończę. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy subskrybują. A jak nie, ale zostawili lajka i dali komentarz, to też pozdrawiam.